Hej, cześć, witam Was. Ja nazywam się Satanos 13 i to jest trzeci odcinek degustacji z Satanosem. Dzisiaj na pierwszy ogień, w sensie w sumie na jedyny ogień, leci ta pyszna wódeczka, staromiejska miejska, wódka czysta, 38%, cena 20 zł, przepraszam, 19,99 za pół litra, a mamy <laughs> dwie. Ale degustacja polega na tym, żeby tylko spróbować, prawda? Ja usiądę, żeby było mnie lepiej widać. Razem ze mną jest tutaj Janek Krzot i Marcin Stefek.
Dzień dobry, co ja robię ze swoim życiem? Co ja robię ze swoim życiem, ja nie wiem, ale
A Young Big Band.
Aka Young Big Band.
chuj.
I dzisiaj będziemy testować tę pyszną wódeczkę. Panowie, czekaj, bo jeszcze nie.
Chluśniem, bo... Dobra, bierz popite. Chluśniem, bo uśniem.
Dokładnie. Degustacja.
Co ja robię ze swoim życiem?
Dobre.
Nie było złe nawet.
Nie było złe.
Myślałem, że będzie gorsze.
Nie waliło tak po ryju jak sztok, więc jest git. Ale boję się, że to pierdolnie.
Jest to dobre. Ale wiecie co? Bo pamiętajcie, zmysł smaku już jest.
Dobra, usiądę.
Zmysłu dotyku jest.
Ale tutaj masz otwartą, żeby zapach spróbować.
Zmysłu... Dokładnie zapach. O kurwa, ho, ho, jebie. Ale dobra, ocenka. No i wzrok, słuch, standardowo. Ocenka tak, ocenamy. Smak od 1 do 10, jak uważacie?
Ja bym powiedział, że nawet...
Albo czekaj, najpierw etykieta. Etykieta, no kurwa, no szału nie ma. Wygląda jak spirytus z PRL-u.
Najdroższa na świecie, pokój.
No, takie
No. Normalnie jak kurwa ocet wyglądało przez chwilę i tak ja pierdolę, co jest?
6 na 10. Wy jak oceniacie etykietę?
Widok 5 na 10, jakby z daleka. Czy tam 4 nawet.
No ogólnie no takie 4, nie?
No to 4, 4, 6 i 5, 7 to jest 5.
Ale znaczy szczerze, jakbym zobaczył tą butelkę, to na pewno bym jej nie kupił, ale
No.
Czy 5 na 10.
Olek ją kupił.
Zapach, teraz oceniam, czekaj, oceniacie zapach, etykietę, procenty i smak. Zapach? Ja bym dał 3 na 10.
No, bez kitu 3.
3.
Ja bym dał nawet 4.
3, no ale 7 to i tak 3.
Mhm.
Już mamy 3 i 5. Teraz mamy procenty, 38%. No jak na wódkę trochę mało, ale biorąc pod uwagę cenę, to ja bym dał 10 na 10 jednak. Jednak 10 na 10 będzie to znaczy...
Daję 8 na 10.
Marcin?
No ja tak też 8, bo jednak, no jednak trochę żal tych procentów.
Daję 9, żeby miała 9 na 10,
No to 9.
Dobra, 9.
to będzie Olek zadowolony.
Mamy 9, 5 i 3. To jest 9, 5 i 3 to jest 17. I jeszcze mamy smak, jak ocenia... Ja myślę, panowie, że ja bym powtórzył, bo nie do końca się ten smak zakorzenił. Co wy na to?
U mnie się zakorzenił, ja wiem, że ja zawsze kurwa nie chcę więcej pić.
Tobie się zakorzenił, a u mnie i u Marcina jeszcze się nie zakorzenił, to my z Marcinem jeszcze sobie wypijemy troszeczkę. Ale tak tylko troszeczkę dla smaku.
Mhm.
Oj, troszeczkę się wylało.
Dobra, chuj.
Ja tylko powiem, że tą wódeczkę sponsorował Jan Kszczot.
No klasycznie, jak zawsze.
Tak.
Kto sponsoruje mój alkohol? Zawsze ja.
Dokładnie.
Zawsze ja, kurwa.
I to co, Marcin? Jeszcze jeden test smaku.
Czyli...
Jak na wódkę
Ale naprawdę dobra, jakby.
dałbym takie 6 na 10.
Jak wiesz co, mi to nawet bardziej smak...
Ja nie czuję tego ataku mocy, przez co ja daję 9 na 10.
Mhm. Mhm. Szczerze to jest nawet lepsze niż żubrówka, bo żubrówka tak bardziej gryzie.
A jest inna popita, bo to kurwa
Ale to jest spoko chyba.
To jest spoko popite, tylko ty nie umiesz.
Ja bym dał nawet...
Tylko ty nie znasz się na dobrych smakach, dlatego pijesz tą wódkę.
też bym pił. Marcin, ile dasz?
<laughs>
Ja bym dał nawet 8. Ona jest bardzo dobra ta wódka.
Ty dałeś 8?
Ja dałem 9.
8. To ja dam 7, żeby była średnia 8. To jest
Dobra.
Wolę sztok, ale...
17, mamy 25 na 40, to jest 62,5%, czyli w skrócie żubrówkę, raczej przepraszam, staromiejską polecamy. Polecamy. Cena 19,99, procenty 38, no trochę mało, ale zawsze coś. Czyli w skrócie polecamy. Teraz wszyscy kciuk, że polecamy. Polecamy. Dziękuję za uwagę.
Ja biorę lepsze.
Ja byłem Satanos 13, razem ze mną był Jan Kszczot i Marcin, aka Young Big Ben.
Pozdro.
JPK jebać, kurwa.
I było wspaniale.
Zaczekaj, nie załączaj, muszę jedną rzecz zrobić, bardzo ważną, że...
A nie, bo zdejmą mi za ten filmik, jak będzie muzyka.
Nie, Boże.
Ja się żegnam. Na razie, cześć pompa, jebać kurwa XXL.
Siema.